To jeden z najbardziej znienawidzonych zespołów. Fanów mają mnóstwo, ale czasem się wydaje, że antyfanów jeszcze więcej. Uwielbienie osób zespołowi przychylnych przeplata się z krytyką i pogardą ze strony ludzi, którzy nie trawią Linkin Park. Każda kolejna płyta sprzedaje się wyśmienicie, przy okazji natomiast generując masę negatywnych opinii. Taka jest oczywiście cena popularności, a Linkin Park to na scenie muzyki gitarowej zespół obecnie najbardziej znany, najbardziej popularny. W ich przypadku każda, nawet najmniejsza porażka jest skrupulatnie brana pod lupę i szeroko komentowana, sukcesy natomiast nikogo nie obchodzą. Bo sukces to dla nich stan absolutnej normalności, stan, do którego przyzwyczaili się oni sami, ale również ludzie komentujący ich muzyczne i pozamuzyczne poczynania. Wielu czeka na ich upadek, a oni konsekwentnie idą tylko do góry. Z tej strony Hubert Modławski, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zastanowię się nad tym, dlaczego zjawiskiem w zasadzie powszechnym jest pewnego rodzaju nienawiść w kierunku zespołu Linkin Park. Jeśli chcesz zobaczyć na kanale więcej materiałów o Linkin Park, zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę. W komentarzu podziel się swoją subiektywną opinią o tym zespole. No i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Linkin Park, ale też o wielu innych zespołach być zawsze na bieżąco. To nie jest prawdziwy metal. No ten argument możemy rozważać zarówno w przypadku konkretnie Linkin Park, ale też całego nu metalu ogólnie. Ale skupmy się stricte na Linkin Park, bo nawet na tej scenie nu metalowej jest to zespół bardzo specyficzny, który moim zdaniem należy postrzegać jako zdecydowanie osobny byt. Zadajmy sobie też na wstępie pytanie, jaka grupa, nazwijmy to społeczna, odpowiedzialna jest za największą krytykę w kierunku Linkin Park? Moim zdaniem fani metalu, oczywiście nie wszyscy, ale jednak wielu takich jest. Sam przecież widzę komentarze pod wieloma odcinkami newsowymi jakby krytykujące ten zespół, totalnie swoją drogą czasami od czapy. Krytykujące również mnie, że dlaczego w ogóle o nich nagrywam. Przecież oni są żałośni, a w dodatku nikogo nie interesują. No to powiem wam szczerze, oni zdecydowanie wiele osób interesują. Jeśli miałbym podać zespoły, które budzą największe zainteresowanie na tym kanale, to byłaby to Metallica oraz Linkin Park właśnie. Ale powróćmy sobie do tej krytyki pod adresem Linkin Park, szczególnie ze strony niektórych metalowców. Bo moim zdaniem ten zespół nie spotyka się z wielką krytyką w innych przestrzeniach. Mam wrażenie, że na przykład fani popu szanują Linkin Park, bo podoba im się ich muzyka ze względu na zdecydowanie popową przebojowość, ale jest czymś takim z większym jednak pazurem niż utwory typowych gwiazd tej muzyki popularnej. A wśród fanów metalu jednak ta krytyka jest powszechna. I jeśli ktoś jest fanem muzyki metalowej i przyznaje się do słuchania Linkin Park, to w pewnych środowiskach naraża się na śmieszność. Linkin Park a metal. No metal, nu metal w zasadzie grali na pewno na pierwszych dwóch płytach, a później było różnie. Były piosenki oraz płyty rockowe, pop-rockowe czy rockowe ze sporą domieszką elektroniki. Tylko zastanówmy się, czy ten zarzut, nazwijmy to metalowy, faktycznie warto poważnie traktować, no bo Linkin Park nigdy specjalnie nie walczyli o to, żeby wszyscy postrzegali ich jako kapelę metalową. Nigdy chyba nawet nie mówili o sobie jako o zespole metalowym, zwyczajnie mając świadomość, że brzmienia popowe były im prawie równie bliskie jak brzmienia gitarowe. Jako że jednak znaczną część utworów obecnych w ich koncertowych setlistach możemy uznać za metalowe czy hard rockowe, to oczywiście pojawiają się oni w miejscach kojarzonych z ciężkim gitarowym graniem. I siłą rzeczy przecinają się na jednym festiwalu na przykład z Metallicą, Judas Priest czy Iron Maiden, czyli kapelami no stricte metalowymi. W tym roku są na przykład headlinerem francuskiego Hellfestu. Kolejnym powodem, dlaczego do końca kariery jedni będą przyklejać im tę etykietę zespołu metalowego, a inni usilnie będą próbowali ją odkleić, jest oczywiście niezaprzeczalny fakt, że na dwóch pierwszych płytach grali metal w czystej postaci, podobnie zresztą jak na płycie numer 6, czyli The Hunting Party. Czy grali melodyjnie? Tak. Czy prezentowali refreny bardziej przebojowe niż to zwykle w metalu bywa? No oczywiście, że tak. Natomiast swoim brzmieniem wpisywali się w granie nu metalowe, które takie właśnie było. Przebojowe, melodyjne, często z popowymi wręcz refrenami, a także domieszką hip-hopu i elektroniki. Niektórzy oczywiście zawsze będą twierdzić, że nu metal to nie metal, no ale mam dla was przykrą wiadomość, mianowicie nu metal to metal, o czym zresztą wystarczająco dobitnie mówi sama nazwa tego podgatunku. Paleta grania stricte metalowego również jest bardzo obszerna, więc nie rezerwujmy określenia metal tylko dla zespołów klasycznie heavy metalowych czy tych grających bardziej ekstremalnie. Ale powiem wam więcej. Niektórzy twierdzą, że nawet ekstremalne metalowe granie jest metalem tylko wtedy, gdy spełnia jakieś określone warunki. Bo na przykład metalcore czy nu metal w bardziej ekstremalnym wydaniu to dla niektórych nie jest metal. Parkway Drive to nie metal, Falling in Reverse to nie metal, a nawet Slipknot to nie jest metal. Nieprzekonanych nie przekonamy, więc warto zazwyczaj sobie po prostu taką dyskusję odpuścić. Warto jednak z drugiej strony mieć na uwadze fakt, że Linkin Park są zespołem, który na tyle mocno zaprzyjaźnił się z brzmieniami popowymi na przestrzeni całej swojej kariery, że zwyczajnie śmieszne byłoby bronienie płyt takich jak Living Things czy A Thousand Suns w kontekście płyt metalowych. No nie, w przypadku Linkin Park, żeby precyzyjnie określić to, co grają, no to trzeba tak naprawdę rozmawiać o każdej płycie z osobna. Konkludując natomiast ten pierwszy rozdział dzisiejszego odcinka, Linkin Park zdecydowanie nie są zespołem o typowo metalowym brzmieniu i wizerunku, a każda kapela, która porywa się na przebojowe gitarowe granie i chcąc nie chcąc wkracza nawet nieśmiało na terytorium metalu, ma niestety jak w banku miliony niewybrednych komentarzy na swój temat, że wcale nie są metalowi. A już to, że oni sami o sobie nie mówili, że są, to już nie ma absolutnie żadnego znaczenia.
Wielka popularność i obecność w muzycznym mainstreamie. Wśród wszystkich zespołów gitarowych chyba nikt nie zaznał aż tak wielkiej obecności w mainstreamie. A na pewno nikt w XXI wieku. W przypadku Linkin Park mówimy o popularności porównywalnej z największymi gwiazdami pop. Prawie 50 milionów słuchaczy na największej platformie streamingowej w tym momencie. W szczytowym momencie było bodajże około 60. To są liczby, jakimi chwalą się największe gwiazdy muzyki popularnej. I osiągnąć takie liczby, grając mimo wszystko gitarowo, momentami nawet na najnowszej płycie naprawdę ciężko, to moim zdaniem wielki sukces. Jako jednakże nie samym streamingiem człowiek żyje, no to spójrzmy też na sprzedaż płyt. Wyznacznik zdecydowanie bardziej szanowany w środowisku rockowym czy metalowym. Debiutancka płyta osiągnęła sprzedaż na poziomie 30 milionów egzemplarzy na całym świecie. To jest absolutna czołówka sprzedaży wszechczasów w muzyce. Hybrid Theory znajduje się w naprawdę zaszczytnym gronie najlepiej sprzedających się albumów konkretnych artystów czy zespołów. Zespołów takich jak Gunsi, Metallica, Beatlesi czy Led Zeppelin, a także największych artystów muzyki popularnej. A pamiętajmy, że paradoksalnie jest to albo najcięższa, albo jedna z najcięższych płyt w całej dyskografii Linkin Park. Na debiucie grali naprawdę konkretnie, gitarowo, z metalowym sznytem. I pewnym paradoksem jest to, że kiedy starali się grać bardziej popowo, bardziej przystępnie, no to ich płyty nadal oczywiście sprzedawały się bardzo dobrze, ale nie aż tak fenomenalnie. Bo płyta debiutancka jest tą najlepiej sprzedającą się w całej historii Linkin Park. Obecność zespołu w muzycznym mainstreamie to również wszelkiego rodzaju gale i stawianie się, pozowanie do zdjęć na tak zwanych czerwonych dywanach i ściankach. W świecie metalu nie ma na takie rzeczy za bardzo miejsca, a poza tym mało kogo to interesuje. Zespół ma wydać świetną płytę i wyjechać w obszerną trasę koncertową, a nie pozować na ściankach, na czerwonych dywanach i uśmiechać się do zdjęć. Tylko że Linkin Park zawsze potrafili te dwa światy jakoś umiejętnie połączyć, a to nie jest łatwe. Ten zespół zawsze był bowiem koncertową bestią, grając naprawdę dużo występów na żywo, ale zawsze był też jednak czas na wywiady w największych mediach oraz ten słynny czerwony dywan. Przyznajmy szczerze, nie każdy zespół ma na Wikipedii specjalną stronę dotyczącą tylko i wyłącznie nagród i nominacji, jakie otrzymał. Linkin Park taką stronę posiadają. Jest ona bardzo obszerna, no i informuje nas o chyba każdej nominacji i statuetce, jaką ten zespół zdobył na przestrzeni całej swojej kariery. 203 nominacje i 70 zwycięstw. Tak się prezentuje bilans na przestrzeni całej ich kariery. Nigdy nie stronili od tych nagród i zawsze chętnie pojawiali się na tych największych galach, występując tam na żywo i odbierając kolejne nagrody, no zwyczajnie mając świadomość, że pomoże im to w budowaniu kariery, choćby poprzez pokazanie się zupełnie innej publiczności. Do tego dorzućmy choćby współpracę związane z jakże popularnymi grami wideo. To szczególnie miało miejsce w ostatnim czasie, na przykład przy okazji premiery piosenki Heavy is the Crown.
Linkin Park starają się docierać możliwie jak najbardziej szeroko i być obecnym w świecie muzyki metalowej, rockowej, popowej, hip-hopowej, a także w świecie gier wideo, produkcji filmowych i w ogólnym celebryckim, nazwijmy to, świecie. Czy się tym karmią? Czy daje im to największe spełnienie? No pewnie nie, to pewnie daje im nagrywanie płyt i granie koncertów. Natomiast mają zwyczajnie świadomość, że jeśli chcą docierać jak najszerzej, muszą próbować robić to różnymi kanałami. Moim zdaniem spośród wszystkich zespołów na świecie to właśnie Linkin Park może pochwalić się taką najbardziej sprawną, no najlepszą grupą marketingowców. Wszystkie działania podejmowane przez zespół sprawiają wrażenie skrupulatnie zaplanowanych, a zarówno wytwórnia, jak i management cały czas dbają o to, żeby Linkin Park nie znikali z radarów i byli, nazwijmy to, na czasie. Styl i wizerunek. Luźne spodnie i nażelowane fryzury przy akompaniamencie ciężkich gitar to na pewno było coś, co budziło pewnego rodzaju kontrast. Ale nie zapominajmy, że Linkin Park do tego nu metalowego peletonu dołączyli chyba w najpóźniejszym możliwym momencie. Rok 2000 to był jeden z ostatnich gwizdków, żeby wkroczyć do muzycznego świata z takim, a nie innym albumem. Z takim, a nie innym brzmieniem i z takim, a nie innym wizerunkiem. Prawda jest jednak taka, że kiedy Linkin Park się pojawili, to ludzie byli już z takim wizerunkiem czy stylem przy akompaniamencie takiego właśnie brzmienia zaznajomieni. Oswoił ich z tym Korn czy Limp Bizkit. Emocjonalne teksty. No chyba nikt w tym świecie nu metalu nie był aż tak melancholijny i emocjonalny jak właśnie Linkin Park. A za miłosne i emocjonalne teksty też się często obrywa od fanów tego bardziej radykalnego metalu. Metalu skupionego bardziej na sprawach politycznych, historycznych, fantastycznych czy dotyczących szeroko pojętej męskości, a niekoniecznie uczuć, emocji i smutku. Linkin Park wprowadzili do tego rockowego czy metalowego świata naprawdę sporo melancholii oraz refleksji nad uczuciami, które dotyczą przecież w zasadzie każdego człowieka. Jednak pewnego rodzaju skorupa męskości u niektórych często nie pozwalała być może na wejście w tryb wrażliwca, więc przez tak zwanych samców alfa muzyka Linkin Park była często odrzucana na samym starcie. Czy z obawy, że coś poczują? Nie wiadomo. A może słuchali po kryjomu, płacząc w kącie? No tego też nie wiemy. Wiemy natomiast, że jest to muzyka, która trafia chyba przede wszystkim do osób wrażliwych czy refleksyjnych. Nie ma w tym absolutnie nic złego, wręcz zaryzykowałbym stwierdzenie, że to właśnie z taką muzyką można zbudować najsilniejsze połączenie. Nic nie stoi przecież na przeszkodzie, żeby najpierw przez 2 godziny Dave Mustaine udzielał nam lekcji historii czy WOS-u, a Linkin Park przez kolejne 2 godziny robili nam analizę naszych głęboko zakorzenionych uczuć.
Gatunkowy miks nie dla każdego. Wcześniej powiedziałem, że jeśli mielibyśmy precyzyjnie nazwać to, jaką muzykę Linkin Park grają, musielibyśmy wziąć pod uwagę każdą kolejną płytę z osobna. Bo taka jest prawda. Na pierwszych dwóch płytach zespół jest niesamowicie spójny. Meteora to absolutnie spójna kontynuacja tego, co Linkin Park zaprezentowali na debiucie. Taka druga część Hybrid Theory, natomiast to, co działo się później, to jest już zupełnie inna historia. W zasadzie każda kolejna płyta jest czymś zupełnie innym, ale mimo wszystko moim zdaniem jest jakiś wspólny mianownik łączący całą dyskografię Linkin Park w jedną całość. I to nawet niezależnie, czy śpiewa Chester, czy Emily, bo nawet na From Zero zwyczajnie słychać, że Linkin Park brzmi jak Linkin Park, mimo że śpiewa kto inny. Zespół wypracował sobie więc pewne muzyczne schematy. Schematy, dzięki którym zawsze jesteśmy w stanie Linkin Park rozpoznać. Ale nawet mimo tych wspólnych mianowników, dyskografia Linkin Park jest naprawdę wielkim miksem. Mamy płyty absolutnie popowe, elektroniczne, metalowe, rockowe, każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Fan popu sięgnie po Living Things czy One More Light. Fan metalu po dwie pierwsze płyty czy The Hunting Party. Fan rocka w bardziej klasycznym wydaniu na przykład po album numer 3. A ktoś, kto ceni brzmienia mniej oczywiste, być może polubi album A Thousand Suns. From Zero natomiast jest taką płytą, która moim zdaniem łączy całą dyskografię Linkin Park w jedno. Jest to album best of, ale z zupełnie nowymi kompozycjami. I to jest fajne, bo możemy to postrzegać również jako oddanie hołdu temu klasycznemu Linkin Park z Chesterem w składzie. Z jednej strony więc muzyka Linkin Park jest dla każdego, w tym znaczeniu, że każdy znajdzie w niej coś dla siebie. Z drugiej jednak podejrzewam, że mało jest osób, którym podobałaby się każda kolejna płyta z katalogu Linkin Park właśnie przez to spore zróżnicowanie. Teraz dosłownie chwila przerwy i zaraz wracam do treści dzisiejszego materiału. Partnerem tego odcinka jest Winiary Bookings i w związku z tym chciałbym Was zaprosić na dwa koncerty. Po pierwsze POD. Jak już w tematyce nu metalowej jesteśmy, to polecam Wam tych jegomości gigantów nu metalowego grania, którzy swego czasu byli naprawdę na szczycie ze swoją płytą Satellite. Teraz mają nową płytę Veritas i promować ją będą 18 kwietnia podczas koncertu w warszawskiej Progresji. Po drugie And So I Watch You From Afar. Postrockowy instrumentalny zespół złożony z czterech wirtuozów muzyki również zawita do nas na jeden koncert. Zagrają 17 kwietnia w warszawskim klubie Voodoo. Bilety na te koncerty zakupicie oczywiście na stronie Winiary Bookings. Link w opisie, zapraszam i polecam, a teraz wracam już do treści dzisiejszego odcinka. Komputer zamiast instrumentów. Jest to oczywiście duże uproszczenie i w dużej mierze nieprawda, ponieważ Linkin Park mają na wszystkich swoich płytach tak zwane żywe instrumenty. Natomiast ich sposób pracy zdecydowanie odbiega od standardów rockowej czy metalowej branży, co też często generuje dużą krytykę w kierunku zespołu. A w zasadzie ten sposób pracy był pewnego rodzaju rewolucją na scenie, kiedy Linkin Park się pojawili, bo od samego początku stawiali w dużej mierze na komputery właśnie. Teraz takie podejście wydaje się oczywiste, choć jasna sprawa, nie brakuje też takich zespołów analogowych, które są wierne swoim korzeniom i uważają, że nie widzą innej drogi na stworzenie muzyki niż spotkanie się w studiu i wspólne dżemowanie, wspólne granie. I szczerze mówiąc, wielki szacunek dla takiego podejścia, ponieważ płyty tworzone w sposób bardziej organiczny i zespołowy są często po prostu spójniejsze brzmieniowo. Natomiast w przypadku Linkin Park tym najważniejszym instrumentem był zawsze komputer, a osobą, która ten instrument niesamowicie sprawnie obsługiwała i nadal obsługuje, jest oczywiście Mike Shinoda. Opowiadał o tym kiedyś gitarzysta Brad Delson. Mike używa komputera niemal jak instrumentu, tworzy dźwięki, jakich normalnie nie dałoby się zagrać. Sam Shinoda w kontekście początków Linkin Park opowiadał o tym tak. Zawsze nagrywaliśmy, co oznacza też komponowanie, nasze piosenki prosto do komputera. Przez pierwsze 2 lata funkcjonowania zespołu, zamiast rozwijać technikę na żywo, jak większość kapel, nie robiliśmy nic innego oprócz nagrywania utworów przez 29 dni w miesiącu. Shinoda dodawał: jestem trochę pustelnikiem, czasami lubię siedzieć sam i dłubać w Pro Tools. Zaprzyjaźniliśmy się z właścicielami sali prób w Hollywood, pozwalali mi tam spać po zamknięciu o 1:00 w nocy. Zostawiałem tam swój samochód i na kilka dni zamykałem się w pomieszczeniu wielkości sypialni. Trochę pracowałem, potem kilka godzin snu, coś zjadłem i tak w kółko. Pomieszczenie nie miało okien, więc nie wiedziałem, jaka jest pora dnia. Wiele ścieżek wówczas zarejestrowanych trafiło na naszą pierwszą płytę. Powrót w nowym wydaniu. No ta nowa wersja zespołu z Emily na wokalu tak naprawdę sama w sobie wygenerowała masę krytycznych komentarzy. Kolejną porcję krytyki pod adresem zespołu. Najpierw, że jak tak można pozyskać kogoś na miejsce Chestera. Później zaczęto grzebać w przeszłości wokalistki. Następnie pojawiły się opinie, że nie umie ona śpiewać na żywo, że zwyczajnie nie radzi sobie podczas występów. Te buty, w które Emily musiała wejść, ważyły naprawdę dużo, szczególnie na samym początku, bo teraz już mam wrażenie, każdy się przyzwyczaił do tego, że w Linkin Park śpiewa po prostu Emily Armstrong. Natomiast to, co jest najważniejsze, to fakt, że Linkin Park nadal budzą emocje. I te pozytywne, i te negatywne, ale nadal elektryzują, a to jest dla zespołu, mam wrażenie, najważniejsze. Najgorsza byłaby obojętność, a na taki scenariusz się nie zanosi.